Jesteśmy online. Witam wszystkich serdecznie. Ze mną doktor Ewa Adamkiewicz. Przepraszam, ale musiałem sobie, Ewo, znowu przygotować ściągawkę, bo tych tytułów jest tak wiele, a nie chciałbym nic pomylić. A ekspertem tu absolutnie nie jestem. Ale ty jesteś ekspertem szkolenia psów, zoopsychologiem, behawiorystą, współpracownikiem Zakładu Kynologii Policyjnej, wykładowcą SGGW, doktorat w Instytucie Genetyki i Hodowli Zwierząt Polskiej Akademii Nauk w Zakładzie Zachowania Zwierząt. I co mnie niezwykle zaciekawiło, brałaś udział w projekcie szkolenia psów wykrywających nowotwory.
Tak.
To tak w dużym skrócie musiałem bardzo mocno przebierać ten twój życiorys, żeby wybrać te rzeczy najważniejsze. Takie moje pierwsze pytanie, żebyśmy sobie w ogóle rozpoczęli i wprowadzili kiedyś rozmów, że zacznę twoją pasję do zwierząt od koni.
Tak, to prawda.
Więc czemu akurat psy? Czemu na psach?
A wiesz co, to nie jest takie proste pytanie, dlatego że zwierzęta zawsze były obecne w moim życiu i to było oczywiste, czy psy, czy koty, czy konie. Moim pierwszym zwierzątkiem w ogóle był kot i od kotów zaczęła się miłość, a konie pojawiły się w momencie, gdy mój tata uczył mnie jeździć na rowerze i strasznie źle mi to wychodziło i tak się przewracałam i przewracałam i zobaczyłam, tato, tam, oni wcale nie potrzebują <laughs> kierować, oni się nie przewracają, a mój tata powiedział, jak się nauczysz tu, to pójdziesz tam.
Rzucił cię na konia zamiast na rower.
I rzeczywiście momentalnie nauczyłam się jeździć na rowerze, a potem zaczęłam jeździć konno i to była ogromna, ogromna miłość. Natomiast konie to było coś takiego trochę niedoścignionego, taki synonim wolności, swobody, ale to też była taka wyprawa, to było takie duże. Natomiast jeżeli chodzi o psy, to psy miałam zawsze, po prostu, czy swoje, czy cudze, czy przyprowadzałam do domu.
O, i coś nas...
Masz? Bo ja mam tutaj słaby zasięg niestety.
Już mam, jedziemy.
Okej. <laughs> A psy, koty miałam zawsze.
Tak jest.
I to przynajmniej jednego psa, jednego kota w jednym czasie, a często i dwa psy i kota w domu, więc to było absolutnie naturalne. I gdy studiowałam biologię, na trzecim roku kazano mi wybrać specjalizację i już temat pracy magisterskiej. Udałam się wtedy do profesora Kalety, absolutnej ikony polskiej etologii, a profesor Kaleta po takim szczegółowym wywiadzie ze mną powiedział, ty to musisz się zajmować psami. I przekierował mnie dalej do doktor Firzo i tak to się zaczęło. Rzeczywiście wpadłam po uszy. Momentalnie zaczęłam wtedy pracować, współpracować ze Związkiem Kynologicznym, zapisałam się do sekcji szkolenia psów i zaczęłam swoją przygodę już ze szkoleniem też.
A, bo z racji trochę też takich i różnych konwencji telewizyjnych, programów, W pewnym momencie zoopsychologów, behawiorystów pojawiła się masa.
Mhm.
I jak sposób ty możesz doradzić, żeby odróżnić fachowca od niefachowca, no bo Facebook tutaj nie jest żadnym wyróżnikiem, tak? Po prostu dzisiaj wystarczy otworzyć stronę na Facebooku, na Instagramie, wrzucić kilka fajnych zdjęć.
Mhm.
Problem jest tylko polega na tym, że można zrobić krzywdę po prostu.
Można, można. To jest bardzo złożony temat tak naprawdę, bo rzeczywiście, tak jak mówisz, tych szkół jest przynajmniej kilkanaście, więc każdego roku osób z dyplomem jest gotowych do pracy przynajmniej kilkadziesiąt, kilkaset, a rynek no, potrzebuje trochę czasu, żeby te osoby zweryfikować. Więc często zdarza się, że ludzie, klienci dzwonią do mnie i pytają mnie o radę, mając już z tyłu głowy takie pewną dozę niedowierzania, ponieważ już z kimś tam wcześniej rozmawiali, ktoś im doradzał coś zupełnie innego. Tak naprawdę za dobrym fachowcem zawsze przemawia doświadczenie i praktyka. Zawsze, gdy szukam specjalisty od czegokolwiek, staram się dowiedzieć, czy jak długo już jest na rynku, jakie ma osiągnięcia i co potrafi przekazać, jakie ma sukcesy. Więc niezależnie od tego, czy jest to hydraulik, prawda, czy jest to specjalista od IT, czy jest to zoopsycholog, to warto zwrócić uwagę nie tylko na doświadczenie, wykształcenie, ale też na dorobek.
Czyli warto się pytać po prostu takiej osoby o certyfikację, co zrobiła.
Co zrobiła tak naprawdę?
Nikt się nie ma prawa obrazić za takie pytania, prawda?
Absolutnie nie. Warto też dopytać, jakimi metodami pracuje dany specjalista. Dlatego, że wśród szkoleniowców, tudzież behawiorystów, zoopsychologów pokutują bardzo różne mity, są różne trendy, a wiadomo, że nie każdy pies jest w stanie pracować daną metodą i trzeba sobie to dobrać jedno do drugiego, tak żeby to nam zagrało.
A to jest też tak, że ty po prostu radzisz ludziom i w pierwszej kolejności, co ja sam wiem, uczysz ludzi.
Tak. <laughs>
Bo to nie jest trochę tak, że wszyscy w Polsce mamy świetnych kierowców. W poprzedniej rozmowie rozmawiałem z ekspertem od jazdy offroadowej, mówi, że wszyscy się świetnie znają na prowadzeniu samochodu w Polsce. Ja mam wrażenie, że czasami wszyscy wszystko wiedzą o psach, no bo każdy, mamy masę, rzeszę miłośników psów. No jak teraz wchodzisz w takie środowisko, w rodzinne czasami i musisz radzić, a podejrzewam, że nie zawsze twoje rady są akceptowane. Jak to jest radzić ludziom w takich kwestiach?
No to jest bardzo różnie. Tak naprawdę jak się zastanawiałam, z kim się najłatwiej pracuje, to najłatwiej się pracuje z Amerykanami. <laughs> Dlatego, że jeżeli rzeczywiście powiesz, że trzeba zrobić w ten sposób i to będzie działać, to oni to robią naprawdę kropka w kropkę i się nie zastanawiają, przez co skuteczność <laughs> mamy wtedy bardzo, bardzo wysoko.
Okej.
Natomiast często jest tak, że Spotykając całą rodzinę, na przykład wzywa mnie żona, a mąż siada i tak sceptycznie patrzy, no, co ona tutaj wymyśli, kwestionuje każde moje słowo, każde zdanie.
Mhm.
No cóż, staram się wtedy pokazać im, poprosić ich o ten margines, tą szansę na sprawdzenie, czy będzie to działać. Jeżeli nie będzie działać, to, no to oczywiście to już zależy od nich, co dalej z tym zrobią. Natomiast staram się otworzyć ich głowy, pokazać, że warto spróbować. Nie zawsze mi się udaje przebić, bo jeżeli już spotykam na osobę, która z góry wie lepiej,
Okej.
<laughs> to mówię wprost, ja mogę wam pomóc, jeżeli będziecie mnie słuchać, jeżeli nie będziemy współpracować, to po prostu po co jest moja pomoc wam potrzebna?
A powiedz mi o metodach, bo ja mam wrażenie trochę, że jest taki między takimi starymi, twardymi metodami, że pies ma być po prostu ułożony, iść twardo przy nodze, a tym, czego ty uczysz, bo niektórzy myślą, że pies wyszkolony to jest taki pies maszyna, pies robot. Czy jest taki konflikt, czy to mi się tylko tak wydaje i w ogóle no, jak to wygląda, jak wygląda twoja metoda nauczania?
Jest taki konflikt już od bardzo dawna, teraz może już się trochę zatarł w czasie, natomiast tak kilkanaście lat temu pojawił się boom w Polsce na metody pozytywne tak zwane. Wcześniej były metody tak zwane tradycyjne, <clears throat> polegały raczej na szkoleniu grupowym, psy chodziły w kółeczku albo w szeregu, takim codziennym, codziennie używane były łańcuszki, kolczatki i tak dalej. One po prostu miały się zachowywać odpowiednio. Pojawiły się metody klikerowe, metody, które wykorzystywały tylko wzmocnienia pozytywne i tutaj się pojawił troszeczkę rozdźwięk, dlatego że osoby, które zaczęły szkolić pozytywnie, zrobiły wokół tego też ogromną bańkę, zaprzeczając wszystkim tym podwalinom, które zostały wcześniej utworzone przez szkoleniowców tradycyjnych, więc pojawił się ogromny rozdźwięk i konflikt. Ja ten konflikt badałam już w swojej pracy magisterskiej, <clears throat> ponieważ opierała się na porównaniu skuteczności metod właśnie tych tradycyjnych i tych pozytywnych. I wnioski wyszły dość ciekawe. Otóż okazało się, że tymi metodami tradycyjnymi można było wyszkolić w zasadzie każdego psa, natomiast te psy pracowały absolutnie przeciętnie, czyli potrafiły chodzić przy nodze wszystkie, potrafiły siadać, potrafiły zostawać, potrafiły przychodzić, ale robiły to automatycznie i bez entuzjazmu. Natomiast psy szkolone metodami pozytywnymi albo były wybitne, albo były nijakie. Czyli nie do każdego psa dana metoda była w stanie trafić i też nie do każdego przewodnika, bo gdzieś tam z tyłu głowy, tak jak mówisz, dużo ludzi myśli, że pies jest automatem i ma reagować tak, ponieważ my tego oczekujemy, bo jesteśmy ludźmi. Często też spotykam się z przekonaniami, że człowiek, ponieważ karmi, to zasługuje już na wdzięczność psa.
Ale to tak nie działa. No jest ten rozdźwięk troszeczkę teraz mniejszy niż był w poprzednich latach, natomiast w dalszym ciągu można powiedzieć, że są szkoleniowcy, którzy starają się psu wbić dosłownie do głowy pewne reguły i szkoleniowcy, którzy próbują znaleźć do nich drogę. Ja się oparłam przede wszystkim na szukaniu w samym psie odpowiedzi na to, co możemy zrobić, żeby mu pomóc. Czyli zawsze przede wszystkim obserwuję psa w jego naturalnym środowisku, w jego rodzinie i patrzę na to, czego tu brakuje. Zawsze bardzo ważną stroną jest strona ludzka, która mówi mi, bo on, nie wiem, skacze po kanapach, <laughs> czy na przykład nie jest w stanie poczekać na swoją miskę.
Skąd ja to znam?
<laughs> Tak? Czy skacze na dzieci, czy nie wiem, gryzie kogoś. No ale też patrzę na stronę psią. Dlaczego może to robi? Co się stało takiego, że do takiej sytuacji doszło? I nigdy nie ma jednego prostego rozwiązania. Nie ma takiej recepty, że jeżeli pies skacze na kanapie, to uwiąż go do kaloryfera. No, znaczy, no możesz <laughs> oczywiście w teorii. Natomiast zawsze patrzysz na motywację, która kieruje psem, aby i powoduje, że pies takie zachowanie wykazuje. Więc jeżeli chcesz być dobrym szkoleniowcem, to tak naprawdę musisz patrzeć na duet ludzko-psi.
To chyba jest najtrudniejsze w tym wszystkim. Wiem.
Trochę tak naprawdę człowiek, zoopsycholog to jest taki trochę psycholog ludzki, bo czytasz tak samo ludzkie.
Psycholog rodzinny nawet bym powiedział.
<laughs> Tak, musisz to wyczuć, co tam się dzieje w tej ludzkiej głowie, jakie są oczekiwania. Czasem ludzie mówią jedno, a robią drugie. I widać to po psie po prostu, gdzie jest tutaj ta niespójność, więc zoopsycholog to nie jest człowiek, który ma zbawić cały świat i przyjść do domu, wywalić wszystko do góry nogami, dlatego że ludzie tego nie zrobią. Ludzie zrobią to, co leży w ich gestii możliwości, więc małymi krokami można ich przekonać do tego, że warto podjąć takie zmiany. Ale to jest tak, jakby ktoś przyszedł do ciebie i powiedział: słuchaj, wszystko, co jesz, to jest niedobre, musisz absolutnie zmienić dietę, sposób życia, ćwiczenia, które wykonujesz i po prostu, bo ja ci tak mówię. To nie ma sensu, prawda, bo żyjesz ileś lat w swoich przekonaniach, w swoich wartościach i takie nagłe zmiany nigdy nie są skuteczne, ani trwałe.
Tak.
Dlatego dostosowuję się zawsze do tego, co zastaję i staram się jak najszybciej, jak najlepiej pomóc temu duetowi.
Mam takie pytanie, bo też nieraz rozmawialiśmy o grupie psów tak zwanych pracujących. Mamy psy ratownicze, psy policyjne. Brałaś udział w szkoleniu takich psów? Masz doświadczenie też w tym zakresie?
Przez 5 lat współpracowałam z Centrum Szkolenia Policji w Sułkowicach i na dobrą sprawę bardziej obserwowałam to, co oni robią i na podstawie tego, że prowadziłam swoje badania naukowe na ich materiale, czyli na ich psach, więc tak, jak najbardziej tak. Byłam od środka i szczególnie jeżeli chodzi o psy wykrywające narkotyki, materiały wybuchowe, psy wykrywające zwłoki, psy osmologiczne, psy patrolowe i patrolowo-tropiące. To były takie moje główne obszary badań. To były dwa różne granty, więc pracy było bardzo dużo.
Pewnie to jest w ogóle temat na oddzielną rozmowę, ale jak trudny, jak złożony jest proces szkolenia takiego psa do pracy?
To zależy, której specjalności. Jeżeli mówimy o specjalności węchowej, na przykład psy wykrywające narkotyki czy materiały wybuchowe, i się szkoli dość podobnie. Wbrew powszechnym opiniom to nie jest absolutnie faszerowanie psa narkotykami, aby poszukiwał swojej działki, tylko to polega na skojarzeniu zapachu z ukochaną piłeczką czy ukochaną zabawką i zapachem, który faktycznie ma zostać znaleziony. To może być na przykład zapach marihuany, haszyszu, od tego się zaczyna, bo to są bardzo mocne zapachy. Kojarzy się w taki sposób, że pies w momencie znalezienia tego zapachu z tego miejsca, w którym ten zapach się znajduje, wyskakuje piłeczka na przykład, którą pies radośnie się bawi. Potem są kojarzone coraz to nowe zapachy i tak naprawdę, jeżeli nauczy się psa już w rozpoznawanie tego pierwszego zapachu i zaznaczania go w jakiś sposób, to reszta to jest tak naprawdę kosmetyka, żeby mu pokazać, że są i inne zapachy, na które warto zareagować, aby uzyskać nagrodę. Więc to jeżeli chodzi o psy specjalne. Tak?
Mhm. Bo doczytałem się tego, co dla mnie jest niesamowite, że brałaś udział właśnie w projekcie szkolenia psów wykrywających nowotwory u ludzi.
Mhm.
Dla mnie to jest w ogóle niesamowite, jakbyś mogła cokolwiek o tym powiedzieć, bo stąd moje następne pytanie.
Tak, to był projekt profesora Tadeusza Jezierskiego, mojego też promotora pracy doktorskiej. I jest to projekt, który przyszedł ze Stanów. Otóż spontanicznie pewien pies, labrador, lizał nogę swojej pani, która miała na tej nodze znamię. Okazało się potem, że to znamię było czerniakiem. I to zainspirowało naukowców do tego, żeby poszukać, dlaczego niektóre psy interesują się bardziej pewnymi właśnie obszarami ciała, czy reagują inaczej niż w momencie, gdy człowiek zaczyna chorować.
A my żeśmy pracowali w bardzo prosty tak naprawdę sposób, bo my pobieraliśmy próbki oddechu od osób chorych i od osób zdrowych. Osoby chore musiały być osobami poza trybem leczenia, czyli chodziło o to, żeby nie było wpływu chemioterapeutyków albo innych leków. Oczywiście poza szpitalem, żeby też nie było zapachu środków dezynfekujących, czyli po prostu gdzieś w zaciszu domowym poza leczeniem osoby wydychały do takiej plastikowej tuby, kilka razy oddychały do niej i przysyłały nam zamkniętą tubę. Do porównania mieliśmy zapachy od osób zdrowych, tudzież uznanych za zdrowe, już o takich, które nie wiedziały, że ewentualnie mogą być chore. I psy pracowały w tak zwanym szeregu zapachowym, to znaczy jest ileś stanowisk, w których są podkładane zapachy od osób zdrowych i od osób chorych. I psy na zasadzie różnicowania pokazywały nam, że próbki od osób chorych się różnią od tych od osób zdrowych w taki sposób, że my ich uczyliśmy, żeby przy nich siadały. A w momencie, gdy zaznaczały właściwą próbkę, dostawały sygnał, że tak, to jest to i dostawały nagrodę w postaci kawałka kiełbasy tudzież parówki. Aby uniknąć tak zwanego efektu mądrego Hansa, czyli sugerowania przez przewodnika, że w danym miejscu jest podłożona próbka zapachu od osoby chorej, osoba, która była przewodnikiem, nie wiedziała o tym, w którym stanowisku znajduje się taka próbka. Do tego była potrzebna jeszcze jedna osoba, to był eksperymentator, która zawiadywała całym doświadczeniem i która z klikerem, czyli takim pudełkiem, który wydaje taki klik, sygnał, zaznaczała również przewodnikowi, że tak, tutaj pies zachował się właściwie i tutaj wskazał na właściwe stanowisko i wtedy dopiero przewodnik mógł nagrodzić. Dlaczego zapachy? Dlatego, że okazuje się, nie wiemy tak naprawdę, które związki chemiczne wskazują psy, ponieważ w każdym ludzkim oddechu jest kilkanaście, kilkadziesiąt nawet czasem substancji chemicznych, związków chemicznych, ale psy w jakiś sposób są w stanie rozróżnić te zapachy od osoby chorej, od osoby zdrowej. I kwestią było nawet nie nasza świadomość tego, że tu są takie związki chemiczne, a u próbki od zdrowej osoby inne, tylko że pies jest w stanie to rozróżnić, jakieś niuanse i zaznaczyć. Skuteczność mieliśmy na poziomie 80%.
<laughs> Niesamowite, bo idąc dalej, co jakiś czas obiega social media fake news, że psy roznoszą koronawirusa.
Nieraz to dementowałaś też na swoim Facebooku. A dzięki temu dowiedziałem się też, że trwają zaawansowane prace nad psami, które będą wykrywać chorych na koronawirusa. To jakby i jedną, i drugą rzecz, gdybyśmy poruszyli. Po pierwsze, gdybyś po raz kolejny mogła zdementować tą debilną, przepraszam, informację, bo ona doprowadziła już do kilku nieszczęść, przynajmniej w Polsce, o czym wiem. No i ta druga kwestia tych badań.
A jeżeli chodzi o przenoszenie przez psy i koty koronawirusa, to tak, według WHO jest to absolutna nieprawda. Nie ma żadnych przesłanek, które by miały potwierdzać, że zwierzęta mogą być nośnikiem koronawirusa. Oraz faktem jest to, że zwierzęta nie chorują na koronawirusa i nie umierają z powodu COVID-19. W związku z tym po wnikliwych badaniach i analizie przez WHO należy się absolutnie z tym zgodzić i przestać bać się o kontakt ze swoim bądź cudzym zwierzęciem. Zwierzęta, psy i koty nie przenoszą koronawirusa. Co więcej, jeżeli chodzi o badania dotyczące nad rozpoznawaniem koronawirusa przez psy, to tak, rzeczywiście w Wielkiej Brytanii podjęto takie próby. Ja sama się zastanawiam, jak oni są w stanie znaleźć tą próbkę, dzięki której na której pies będzie się uczył. Otóż droga i kosztowna metoda, ale możliwa, jest znalezienie, wyizolowanie zapachu koronawirusa w taki sposób, żeby to nie było zjadliwe, infekujące w żaden sposób, czyli po prostu sam zapach bez konsekwencji w postaci zakaźności. I rzeczywiście jest to możliwe, udało się to zrobić. I teraz jeżeli mam wyizolowany zapach, to tak naprawdę tak samo jak uczymy psy wykrywania narkotyków, materiałów wybuchowych czy jakichkolwiek innych substancji, jesteśmy w stanie nauczyć, żeby identyfikowały osoby, które niosą pewien zapach. To są znowuż organiczne związki lotne, które jest pies w stanie wskazywać. Takie szkolenie według nich ma potrwać około 6 tygodni konkretnego każdego psa, czyli to nie jest długo, ale wiadomo, że tutaj już pracujemy z takimi psami, które potrafią wykrywać inne zapachy, czyli już są doświadczone w swojej pracy, więc to jest kwestia nauczenia kolejnego zapachu. Docelowo miałyby to być psy, które by pracowały w skupiskach ludzi, w taki sposób, w jaki pracują psy na przykład celników czy Straży Granicznej, które przechadzają się po lotnisku i wskazują, załóżmy, bagaże, w których jest przechowywana żywność czy jakieś niedozwolone substancje.
A tak naprawdę to jest jedna wielka niewiadoma, jak to dalej będzie wyglądać. Wiemy z doświadczenia, że jest możliwe wyszkolenie psa w tym kierunku, w związku z tym bardzo mocno trzymam kciuki i dopinguję im, żeby naprawdę to wyszło, bo to jest ogromna szansa dla nas wszystkich.
Tak, niesamowite. Jesteśmy wszyscy skazani na tą kwarantannę, na pandemię. Dzisiaj zresztą jeszcze o 13 mam mieć kolejne informacje, że tak powiem, co jeszcze. Oczywiście realizujemy hasło zostań w domu i pokornie to znosimy. Natomiast no, nasze zwierzęta też różnie to znoszą. Myślę, że ta nerwowość też, powiedzmy sobie wprost, wielu polskich rodzin, które nagle muszą ze sobą cały czas przebywać, krążą żarty o ilości rozwodów, myślę, że to nie są do końca żarty, one też wpływają na emocje naszych zwierząt. Myślę, że cała podenerwowana sytuacja wpływa na emocje naszych zwierząt, że ograniczenie pewnie dla części z nich tej ilości spacerów, zmiana aktywności. Jakie są twoje rady jako eksperta na ten czas dla miłośników psów, może innych zwierząt? Co można robić teraz, żeby wprowadzać więcej normalności?
To znaczy tak, no już kilka takich zapytań miałam rzeczywiście od klientów, którzy mówią, że ich psy są bardzo poddenerwowane, że zaczynają zachowywać się agresywnie, że powarkują, że absolutnie są cały czas w trybie czuwania. Przede wszystkim, żeby psom pomóc, należałoby w miarę możliwości albo odtworzyć rytuał, który istniał wcześniej, czyli na przykład rano rodzina wychodziła do pracy, więc pies miał święty spokój i najczęściej spał głęboko. Pies potrzebuje tego snu, żeby nie być poddenerwowanym, psy śpią nawet 16 godzin na dobę. Więc jeżeli nie ma takiej możliwości, bo teraz wszyscy jesteśmy w domu, to przede wszystkim stwórzmy kąt spokojny, aby zwierzak mógł rzeczywiście się wyspać i odtworzyć sobie tą swoją potrzebę, ten rytuał, który miał do tej pory. Inna sprawa, zajęcie, które możemy zafundować naszemu psu. Jeżeli do tej pory nie mieliśmy dla niego za dużo czasu, no to w tym momencie możemy go potraktować bardziej priorytetowo i stworzyć zabawy węchowe na przykład w domu. Są różnego rodzaju gadżety, które nam pomogą, na przykład maty węchowe, ale można też skorzystać z gumowych wycieraczek, w takie okienka powkładać smakołyki, żeby pies miał zadanie i na przykład te smakołyczki musiał sobie z tych miejsc wyjąć. Są zabawki na inteligencję, które można również czy stworzyć, czy zakupić. Można również bardziej skupić się na już spacerach, które i tak odbywamy, na wzajemnej interakcji, na wspólnej zabawie. Tak naprawdę możemy ten czas również potraktować jako więziotwórczy z naszymi psami. To jest też dobry moment, żeby przyjrzeć się, naszej relacji z psem i zobaczyć, co możemy poprawić. Czasem jest tak, że będąc zaganianymi na co dzień nie możemy sobie pozwolić na spotkanie właśnie czy z psychologiem, czy z trenerem, a teraz żyjąc z psem na co dzień bliżej, widzimy pewne braki, które gdzieś tam nam wychodzą i którym warto się przyjrzeć. Ja myślę, żeby na tym się w tym momencie skupić. To jest też czas, gdy możemy sięgnąć po literaturę. Trudniej jest teraz spotkać się rzeczywiście z specjalistą, ale można spotkać się online na przykład i
No właśnie, chciałem powiedzieć i pozwolę sobie na taką małą reklamę. Zapraszamy na stronę doc4dogs.pl, bo ty cały czas udzielasz porad online'owych.
Tak.
Zapraszamy też do szukania na Instagramie, na Facebooku. Ewę jest pod tym hasłem, przypomnę, DOC4DOGS. To będzie jeszcze w opisie naszego filmu łatwo znaleźć, bo chyba lepiej skorzystać, póki widzimy pierwsze objawy, pierwsze symptomy, niż potem, jak już dojdzie do jakiegoś, nie daj Bóg, nieszczęścia, bo jednak, no umówmy się, no, to są tylko zwierzęta, one mają prawo też do swoich reakcji.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. A one również tą sytuację przeżywają. Tym bardziej, że trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że psy są bardzo empatyczne, czyli jeżeli my się denerwujemy, bo panikujemy często też, prawda, z powodu tej sytuacji, która istnieje, to zwierzęta to czują i są poddenerwowane i nie potrafią sobie znaleźć miejsca.
Tak.
W związku z tym jest to trochę tak jak taki odbezpieczony granat, prawda? Należałoby znaleźć drogę do wyspokojenia też naszych emocji, ale też przede wszystkim emocji naszych zwierząt.
Ewa, bardzo, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Mam nadzieję, że, bo wiem, że sporo osób na nią też czekało, pozwoliłem sobie jakoś tam zreklamować.
Jasne.
Mam nadzieję, że się uda <laughs> jak najszybciej spotkać.
Okej.
Ja osobiście tutaj online'owo wyrażam moją wdzięczność za pracę nad Ryszardem, bo naszą MDS-ową maskotką znaną w całym świecie MDS-u.
<laughs> Dzięki.
Tak potworna odpowiedzialność na tobie, że tutaj pracujesz z tym Dobermanem naszym.
Mhm. Moim ulubionym Dobermanem. <laughs>
A właśnie, nie zapytałem się jeszcze takie rzeczy. To jest na koniec takie pytanie. Twoja ulubiona psia rasa. Pewnie nie chcesz na to odpowiedzieć pytanie.
Dźwięk mi uciekł, nie słyszę cię.
Twoja ulubiona psia rasa.
Nie słyszę cię.
Rasa psa. Tak, jednak. No, a myślałem, że się uda.
Nie słyszę cię.
No dobrze. <laughs> Te kłopoty na łączach.
<laughs>
A teraz słychać. Ewo, serdecznie Ci dziękuję. Spokojności, zdrowia przede wszystkim. Nic nie słychać.
Nic, nic.
Dziękuję za rozmowę. <laughs>